Witam wszystkie wodniki w czytaniu na miesiąc listopad. Dziękuję Wam, że jesteście, dziękuję za subskrypcję, dziękuję za lajki. Zapraszam oczywiście do korzystania z moich usług. Także tutaj możecie się ze mną skontaktować, czy to na poczcie, czy to też na Facebooku. Dobrze, powracając do czytania. Pierwsze czytanie ogólne, później miłość, uczucia i finanse. Ogólnie, co tego wodnika spotka ogólnie? Ja myślę, że wiecie co, fajne pieniądze Was gdzieś tutaj w tym listopadzie czekają. Wy możecie nieco poczuć się dobrze sami ze sobą. Niekoniecznie niektóre wodniki mogą szukać związku, jesteście zadowoleni z tego, co macie i szczęśliwi w tym. Niekoniecznie ta druga osoba Wam jest do czegoś potrzebna i takie zawieszenie. Misia przyszła się z Wami przywitać. Zobaczcie, mamy misię, to jest mój najmłodszy, e, najmłodszy nabytek. Tak, sama przyszła, sama została, więc, więc jest. Ale misia się pójdzie pobawić. E, Powracając e, tutaj do, do kart. Takie zawieszenie stanu może Was macie dobrze, macie wszystko, ach, już, już nikogo, niczego, nikogo nie szukam i jestem z tego tutaj gdzieś zadowolony. Później widzę, że niektórzy nad dziećmi mo- mogą się gdzieś tutaj w sprawach z dziećmi związanych skupiać i to Was też, też pochłonie rodzina, będzie dla Was w tym miesiącu też bardzo ważna. Jak i również sprawy związane właśnie z finansami, z pracą, to Was gdzieś tu pochłonie. Ta energia całkiem niezła, może czasowo Was dopaść, taka stagnacja, takie zawieszenie, nic mi się nie chce, ale to będzie tylko miało wymiar chwilowy. Uczucia. No tak, uczucia w stałych związkach powiem tak, no możecie dziać się czasami w tych takich, takich całych, stałych, starych, <laughs> już wieloletnich związkach, może się zadziać, że Wam się już takich trochę odechce. Mm, będziecie czuć niezadowolenie, nawet Was ktoś może zranić tutaj. E, możecie się kłócić o finanse, e, o ich brak, tak, czyli dominować właśnie będą te sprawy związane z pieniędzmi. E, taka stagnacja was, was dopadnie. Właściwie będzie tak, jak było zawsze, tak, tu nic, nic nowego, nic innego, e, nowych wydarzeń, nie. Tak było, tak jest e, i tak to rokuje na, na przyszłość. Jeśli chodzi o nowe związki, nie uważam, żeby ktoś się pojawił taki, który by zwrócił uwagę. Znaczy zwrócić uwagę może jak najbardziej tak, ale nic z tego nie będzie. Raczej to będą przelotne znajomości, nierokujące. Ja myślę, że Wy nawet nie będziecie tego tak do końca szukać. Może bardziej popatrzycie na siebie, będziecie yy, Chcieli się poczuć dobrze sami ze sobą, a nie z jakimiś tam księciusiami czy księżniczkami, tak? Jeśli chodzi o aniołki, odrzuć nawyk kontrolowania, pozwól tej sytuacji rozwijać się w naturalny sposób. E, tak więc, jeśli jesteście w tych stałych związkach, może no właśnie za bardzo chcecie kontrolować tą drugą osobę. Wiecie, nawet w parze człowiek ma prawo do swojej prywatności. Nie należy się komuś narzucać, osaczać, bo z tego właśnie wychodzą później kłótnie, niedomówienie, związki się rozpadają. Dajcie tej drugiej osobie wolność. Nic dobrego nie zrobicie, będziecie kogoś śledzić, osaczać, bo to właściwie doprowadzi do tego, że związek się zakończy. Czyli paradoksalnie dostaniecie to, czego nie chcecie. Drugie, druga sprawa do tych, co tworzyć chcą te związki. Pozwólcie się sytuacji rozwijać, nie próbujcie kontrolować tego, tak, że to musi być to takie wszystko poukładane. Najlepsze rzeczy przychodzą niespodziewane i wcale nie są poukładane, tylko po prostu musicie się tym cieszyć. Nie bądźcie tacy schematyczni, tacy do końca poukładani, bo z tego nic dobrego Wam nie przyjdzie. Praca i finanse, praca i finanse. To niektórzy mogą zna-, niestety stracić tą pracę, a zacząć coś zupełnie innego. Więc nawet jak Was zwolnią, to tak się nie przejmujcie, ruszcie do przodu, bo tu się szykuje coś innego i całkiem fajnego, także bez takiej spiny, bez negatywów, tak? Osoby, które szukają pracy, to myślę, że pierwsza połowa, pierwsza połowa miesiąca jak najbardziej praca może się znaleźć. Środek będzie bardziej tutaj gorszy pod, pod względem znalezienia czegoś nowego, już końcówka będzie gdzieś tam lepsza. Czyli takie dwa okresy macie do wykorzystania, początek miesiąca i koniec, yy, koniec miesiąca. W pracach stałych, no ja myślę, że będzie tak no, normalnie, tak jak w pracy, no idziemy do pracy, pracujemy, no bo nie mamy innego wyjścia, tak? I nic ciekawego praktycznie się dziać nie będzie. Także ja Wam dziękuję, życzę Wam zdrowia, przede wszystkim zdrowia w tych dziwnych czasach i, i, i dużo optymizmu i do usłyszenia.